O k***a. Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów GTA z Uniwersum 3D. Ja jestem Hubson, no i dzisiaj przechodzimy sobie do kolejnego odcinka, a mianowicie z numerem 23. No i jak zawsze zaczynamy sobie od... O jakim piwie myślą koty? O kocim. Dzisiejszy suchar pochodzi od jednego z widzów, także mnie osobiście niezwykle cieszy fakt, że aż tak mocno zaangażowaliście się w wysyłanie sucharów, czy to na Face'a, czy to w komentarzach na YouTubie, także liczę mocno na to, że wasza forma nie spadnie, przynajmniej przez jakiś tam czas. A tymczasem przechodzimy sobie już do sugestii, która pochodzi od komentującego o nazwie ISP komentuje albo LSP komentuje, w sumie to nie wiem, no bo i jak ly wygląda, także tak ciężko powiedzieć w sumie. Tak czy inaczej, ten użytkownik jest ciekawy tego, czy policja nas zaaresztuje, kiedy będziemy w największym samolocie w grze. Zatem okej, sprawdźmy to. No i jeżeli chodzi o kolejną sugestię, moi kochani, to ta pochodzi od użytkownika Word Art Academy, czy jakoś mniej więcej tak. Komentujący ten napisał, że ognisko, które jest dostępne podczas misji z DJ-ką, nie działa na żadne pojazdy. Także też przenieśmy się do gry, no i zobaczmy, jak to wygląda. Zatem jeżeli chodzi o wstęp, to byłoby już wszystko. Przechodzimy sobie jak zawsze do szybkiej reklamy, no a potem lecimy z kolejną świeżą porcją mitów. Partnerem odcinka, jak i całego kanału jest serwis eneba.com, czyli miejsce, gdzie przede wszystkim znajdziesz gry w świetnych cenach. Eneba co tydzień oferuje promocje, które znajdziesz w górnej części strony. Zatem jeżeli szukasz aktualnie jakiejś gry, to koniecznie zobacz, czy upatrzony przez Ciebie tytuł przypadkiem nie znajduje się właśnie tutaj, do tego w najniższej na rynku cenie. W opisie filmu znajdziesz wszystkie linki, a ponadto jak zawsze przypomnę, żebyś przy zakupie pamiętał o wykorzystaniu mojego kodu zniżkowego, bo to zawsze kolejne zaoszczędzone kilka złotych. Eneba.com to zaufany serwis, którego każdemu polecam. Pani lekkich obyczajów, siedząc w aucie z Claude'em, zaczyna go uleczać. Jeśli wsiądziesz z nią do normalnego samochodu, to da ci ona dodatkowe 25 HP życia. Jeżeli z kolei będziesz w kabriolecie, mając na przykład 21 HP, to od razu dostaniesz 125 HP. No tak, mity z laskami to wy chyba zawsze dość mocno lubiliście, z tego co pamiętam. Wiedzą skubańcy co dobre w końcu. No okej, mi się osobiście wydaje, że ten mit był delikatnie dziwnie napisany. O ty pindo. Ej, co jest? Nie jestem przystojny, czy jak?
Okej, jesteśmy już na miejscu, jak pewnie doskonale wiecie i też o co po części w tym micie chodziło, to gdy pojedziemy sobie z panią lekkich obyczajów w jakieś tam ustronne miejsce, chyba to miejsce zbytnio jej nie odpowiada, chociaż cały czas nam zabiera ta pani gotówkę, a życia nie przybywa, co jest też dziwne. Chodziło mi o to, że gdy pojedziemy sobie z panią lekkich obyczajów w ustronne miejsce i zaczniemy właśnie korzystać z jej usługi, no to jak widzicie, życie nam tak przybywa powolutku. No ale jak będziemy właśnie w takim samochodzie jak ten, czyli przykładowo w Wogierze, what the fuck, co za nazwa, no to całość ma się zakończyć w taki sposób, że dostaniemy od razu 125 HP życia. Jak będzie? Mam nadzieję, że przekonamy się za chwilę, chociaż znowu kolejna laska mi odmówiła. Coś tu ewidentnie nie gra dzisiaj. Ta nawet do szybki nie podeszła. No a ta, co przed chwilą nie chciała wsiąść do naszego samochodu, jednak postanowiła się skusić. Spoko. Lecimy sobie zatem po raz kolejny w ustronne miejsce i zobaczmy, jak tym razem ta usługa będzie wyglądać. No tak, szybko okazało się, że chyba to, co napisał twórca tego mitu, jest prawdą. No i chyba też ciężko będzie to jakkolwiek zanegować. Niemniej z uwagi na to, że mit jest sam w sobie bardzo przyjemny, to podjedźmy i wykonajmy jeszcze jedną próbę. No tak, moi kochani, to mi się wydaje, że bez przedłużania możemy sobie ten mit na spokojnie potwierdzić. Gdy mafia w ostatniej misji w grze zabierze ci wszystkie pieniądze z konta, to mafiozi Forelliego i tak dalej będą biegali do sejfu znajdującego się w pokoju Tomiego, no a misja nie zostanie sfailowana. Jakiś czas temu, moi kochani, badaliśmy sobie to, czy Tommy Vercetti, mając na koncie mniej niż 1000 dolców, może zacząć ostatnią misję w grze GTA Vice City. No, tam się okazało, że tej misji zacząć nie możemy, co jakby nie było jest w pełni logiczne. No ale też zdawałem sobie sprawę z tego, że tamten mit na pewno wywoła wiele niejasności i też na pewno pojawi się wiele innych pytań, na które będziemy mogli sobie w przyszłości, badając pewne rzeczy, odpowiedzieć. Dlatego też dzisiaj zobaczymy sobie, czy aby na pewno będzie tak, że gdy kasa z konta Tomiego Vercettiego wyzeruje się tak jakby, to czy rzeczywiście ta misja nie zostanie sfailowana i czy dalej mafiozi będą przychodzić do sejfu. No bo w sumie jak go w teorii opróżnili, no to mały to byłby sens, co nie? Okej, panowie, już wbiegałem do pokoju Tomiego Vercettiego, za chwilkę kaska powinna nam z konta uciekać. What the hell, nie strzelajcie aż tak mocno. No i jak widzicie, kasa mega szybko się zeruje. Zobaczcie, że no to chyba szybko nam się to udało zbadać, co? No i w rezultacie zbyt długo badanie tego mitu nie potrwało, ponieważ szybko okazało się, że po tym jak mafia zabierze nam całą kasę, misja zostaje sfailowana. Zatem mit obalony.
Ballasi w misji Drive-By nie reagują na gaz łzawiący. Tak, wiem, może nie powinienem tego mówić, ponieważ często tak mówię, że coś jest mega ciekawe, ale naprawdę ta rzecz mnie mega zaintrygowała i moim zdaniem jest godna uwagi. Jeżeli chodzi o gaz łzawiący, to z tego, co do tej pory się dowiedziałem, to no reagują na niego wszyscy. Jak rzucimy sobie gaz łzawiący w Ballasa, takiego szwendającego się po ulicy, to chyba miałem na myśli. No tak doskonale widzicie, taki Ballas no dusi się, krztusi, jak tak długo się będzie krztusił, dusił, to po chwili umrze, co za chwilę pewnie też zobaczycie. No i voilà. I wydaje mi się, że ogólnie jedyną osobą, która w całym stanie San Andreas nie reaguje na gaz łzawiący, no to jest to właśnie ten oto jegomość. Jak doskonale widzicie, możemy sobie na ulicę wyrzucić chyba 100 tysięcy tych gazów łzawiących i CJ kompletnie na nie nie reaguje. Jest to w sumie delikatnie ciekawe, dlaczego tak się dzieje i dlaczego twórcy tego nie zaimplementowali, w sensie, żeby na CJ'a ten gaz łzawiący jakoś tam działał. No ale nie będziemy wnikać w szczegóły i przejdziemy sobie już do badania tego mitu. I czemu nie mogę tej cutscenki ominąć? What the hell? No i okej, moi kochani, grupka balasów numer 1, rzucamy sobie rzecz jasna gaz łzawiący i zobaczmy, czy ci nie będą na niego. Wydawało mi się, że ogólnie poza tym, że zginęli oczywiście od kul chłopaków, to gdy gaz łzawiący dolatywał do miejsca, gdzie stali, no to ich żadnej reakcji nie było. Przed momentem miałem całkiem dziwną sytuację, mianowicie podjechałem sobie do grupki ballasów i oni zostali momentalnie zabici przez naszych chłopaków, <laughs> także było to całkiem śmieszne.
Second difference between the clocks. James pulls up for a deep three and buries it.
Jak to się stało, że on w łeb dostał? Jak wcześniej widzieliśmy, to Ballas zaczął reagować na gaz łzawiący dopiero po tym, jak sobie misję sfailowaliśmy i tak samo stało się dokładnie w tym przypadku. W sensie dokładnie tak samo stało się w tym przypadku, to miałem na myśli. Także było to całkiem ciężko zauważyć na samym początku, ale mi się wydaje, że koniec końców no wszystko jest jasne i mit możemy sobie najzwyczajniej potwierdzić. Im większy masz wanted level, tym więcej musisz zapłacić pieniędzy w ramach łapówki, żeby wyjść z więzienia. Ach, ta pogoda w GTA lcs, co nie? To piękne, bezchmurne niebo, słońce, które widać na horyzoncie, no coś niesamowitego wręcz. Haha, no ta. I spadaj, mucho głupia, bo ci urwę cojones. No dobra, przechodzimy sobie do badania kolejnego mitu, tym razem w grze GTA Liberty City Stories. Jeżeli chodzi o to, co ja kojarzę, to powiem wam, że coś tam kojarzę. Mianowicie podobny mit badaliśmy sobie jakiś czas temu chyba w jakimś innym GTA, może w GTA San Andreas? No to chyba jednak do końca nie kojarzę. Tak, ale coś tam chyba takiego było i pamiętam, że wtedy się sparzyliśmy. W sensie ten mit okazał się być totalnym fejkiem, nic ciekawego tam się nie udało uzyskać, no i tak to mniej więcej wyglądało, ale tymczasem do tego mitu podejdźmy sobie ze świeżą głową, no i zobaczmy co ciekawego, bo być może coś ciekawego uda nam się dzisiaj właśnie uzyskać. Okej, póki co się zatrzymamy, mamy w tym momencie dwie gwiazdki. Próby mi się wydaje, że przeprowadzimy na kilku poziomach, w sensie może na dwóch, czterech i pięciu gwiazdkach, coś takiego. Tymczasem zobaczmy, ile w ogóle nam policja zabierze.
Wydaje mi się, że to było 200 dolarów. W sumie to chyba powinienem był przywiązać do tego większą wagę, ponieważ jakby nie było tego dotyczy mit i wypadałoby te kwoty dokładnie znać. Ale teraz sobie wczytałem grę i jak widzicie mamy 24 599 dolarów, więc tam potem po wyjściu było 399 końcówka w sensie była, więc prawdopodobnie policja właśnie nam zabrała 200 dolców. Okej, aktualnie zdobędziemy sobie ciutkę więcej gwiazdek poszukiwania, w sensie może ze 4 czy coś takiego. Poczekamy na policję, doprowadzimy do aresztowania i zobaczymy, co z tego tym razem wyniknie i jaka kwota zostanie Toniemu, Ciprianiemu zabrana. To chciałem powiedzieć dokładnie. Powiem wam, że musiałem popełnić naprawdę sporo przestępstw, żeby wbić te 4 gwiazdki pościgu, ale koniec końców się udało i udało się także doprowadzić do aresztowania. No i rzeczywiście tak jakby Tony Cipriani stracił więcej pieniędzy. Jak pamiętamy wcześniej była to końcówka 399, a ostatnio była to końcówka 249, także no jakby ta kwota była rzeczywiście wyższa. Okej, wbicia 6 gwiazdek się nie podjąłem, ponieważ będzie to chyba trwało ze 120 lat. Póki co mamy 5 gwiazdek. Czekamy na aresztowanie, które ostatecznie udało się temu policjantowi wykonać. No i wydaje mi się, moi drodzy, że po tej próbie mamy chyba jasne potwierdzenie tego, że ten mit jest zwykłą ciekawostką. Gdy po failu wsiądziesz do taryfy, podróż może skończyć się na dwa sposoby. Normalnie wysiądziesz lub gdy nie masz kasy, zostaniesz z niej wyrzucony. Powiem tak, niezależnie od tego, co się okaże, czy ten mit będzie prawdziwy, czy będzie fejkowy, to ja i tak jestem całkiem usatysfakcjonowany z jego badania, ponieważ chodzi w nim o sfejlowanie zadania, a w tym jestem całkiem niezły. Także moi kochani, tymczasem podjeżdżamy sobie do Gonzaleza, czy tam do willi Diaza, jak zwał, tak zwał. W sensie misja jest tak jakby od Gonzaleza, ale willa jest Diaza, pewnie wiecie co i jak. Bierzemy sobie od niego zadanie, myślę, że nie będziemy tutaj zbytnio kombinować, tylko po prostu się w jakiś tam sposób zabijemy, co chyba w przypadku tego zadania aż tak proste nie będzie, no zajebiście. Serio, akurat musiałem taką misję wybrać, że nie będę mógł popełnić samobójstwa, poważnie. <laughs> Czyli okazało się, moi kochani, że w micie, gdzie trzeba coś sfailować, w sensie misję, i tak będę umiał to sfailować. Także jest to chyba zupełnie nowy poziom failowania, nieosiągnięty przez nikogo innego wcześniej. A, no i właśnie, zapomniałem jeszcze wyzerować stan konta. No okej, ostatecznie jak trochę ochłonąłem, to udało mi się wykonać kilka sensownych prób i to, co uzyskałem, jest nieco absurdalne. Bowiem okazuje się, że w GTA Vice City Stories można jeździć taksówkami całkowicie za darmo. Taksówkarz wpuści nas do taksówki, a następnie dowiezie i co więcej nie wkurzy mimo nieotrzymania zapłaty. Także tak to w tej grze wygląda.